Taka ilość kibiców gości to na pewno jest dla nich ogromna przyjemność, ale czy to wpłynie na losy spotkania?
Zobaczymy. Nie zapominajmy, że kibice nie grają. Wiele powiedziano i napisano o nastawieniu obu drużyn do tego spotkania. Przekonamy się zatem, ile było w tym prawdy. No, niełatwo będzie mu się uwolnić. Ach, blisko teraz!
Ależ był niesamowicie czujny, zatrzymując tę akcję z kontry.
Rzut rożny. Jest gol!
To się nazywa instynkt strzelca. Pięknie znalazł drogę do bramki z dołu, tuż obok słupka.
Pełne zawodowstwo, brawo! Bezlitosna egzekucja na bramkarzu i drużynie przeciwnej. Przejęcie. I wymknął im się. Może teraz! Ach, piłka w siatce!
Dwa gole przewagi to jeszcze nie zwycięstwo. Jeden zespół, kiedy w to uwierzył, zszedł z boiska pokonany.
Strzelił drugiego gola. Myślę, że to będzie jego wieczór. Wyczuł intencje rywala. No, nie mogą odebrać mu piłki. Uderza. Zatrzymany ten strzał. Przedarł się. Ryzykownie wygarnął tę piłkę spod nóg. Ależ krótkie, agresywne krycie. To było jedyne wyjście w tej sytuacji.
Pięknie, blisko piłka przy nodze. Celnie, tak, gol! Golasso!
To jest jego dzień. Ten hat-trick to jest naprawdę korona w tym spotkaniu.
Świetne, precyzyjne wykończenie. Uderza z daleka. To był piekielnie silny strzał, ale bramkarz nie dał się pokonać.
Dominowali całą pierwszą połowę i efekt tego widzimy po wyniku. Doskonale się czują, gdy mogą grać piłką, zmuszając przeciwników do biegania za nią.
Na stadionie wciąż panuje niesamowita atmosfera. Kibice z niecierpliwością czekają na dalszy rozwój wydarzeń na boisku. Przymierzył? Broni, kto to przejmie? Doskonale z rzutu rożnego.
Piękny strzał! Gdyby piłka zmierzała w światło bramki, mielibyśmy gola.
Świetne podanie. Przedłużenie. Przejął piłkę. Bardzo ładnie w obronie. Dobry ten atak, powinni to wykorzystać. Bramka!
Inny gracz po takim rajdzie byłby wyczerpany, ale nie on. On najzwyczajniej w świecie z łatwością zdobył tego gola.
No i mamy bramkę, ale wspaniała kontra, wzorowo przeprowadzona.
Co teraz? Ach, szkoda! Obok słupka.
Musi być ogromnie rozczarowany faktem, że nie wykorzystał tej sytuacji, bowiem po raz drugi może się ona mu nie przytrafić.
Jak to rozegrają? To jest gol!
Przepiękny gol! Sama przyjemność oglądać tę powtórkę.
Kolejna bramka w tym meczu. Zupełnie dzisiaj nie mają litości nad rywalami. Ale co klasa, to klasa. Ma kilka opcji. Udana próba odbioru. Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak. Trochę go tam poniosło, to chyba nerwy. To był absolutnie jednostronny pojedynek. pięć zero. Nie chciałbym być w skórze przegranych.
No cóż, ich obrona była dziś nie do przejścia.
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia. To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.